Witam Was serdecznie. Dzisiaj powiem, co będzie z kart cygańskich i wybierzcie sobie kartę numer 1, kartę numer 2 lub kartę numer 3. I zobaczymy, jaki macie przekaz z kart cygańskich. I karta numer 1. Przede wszystkim jest to świętość. Czujcie się, że wszyscy, którzy są wokół Was, są uczciwi i cieszcie się tą uczciwością również od swojej strony. Co mówi dla Was karta numer 2, którą wybraliście? To jest podróż i tu jest pokazane, że jak najbardziej to Was teraz czeka. A karta numer 3 dla osób, które wybrały sobie trójkę, to macie chorobę, żebyście zwrócili uwagę na swoje zdrowie, to jest najważniejsze. No i taki macie przekaz z kart.